Starożytny egipski poeta mówi:
Cześć.
Nilu, Nilu, Nilu. Asterix i Obelix. Asterix
I Defix? Nie, Panoramix.
Nasza opowieść zaczyna się dawno, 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 dawno temu w stolicy starożytnego Egiptu,
Sorry, my bad.
Aleksandrii.
Dobrze!
Pięknej i delikatnej niczym kwiat lotosu.
Nie od razu zbudowano Rzym. Kiedy mogę się wprowadzić? Za 300 lat?
Za 3 miesiące.
3 miesiące?
3 miesiące? 3.
Przepraszam, co tu robią te kafelki?
Nie wiem.
Najpierw trzeba pociągnąć odpływ wody, a teraz to trzeba będzie skuwać.
No.
Panie kochany, ja nie architekt, kafle kładę. Każą kłaść, to kładę, nie każą, nie kładę.
Tak Pan Jezus powiedział.
A te drzwi pod sufitem?
Nie wiem.
No jak?
Dobrze!
Źle. Co to jest, co?
To? O. To? O. To? O. To? Fajerwerkus, pozwól no! Powiedz, mucha siada czy nie siada?
Nie siada.
2 miesiące obsługi to wszystko kosztuje. Ostrzegam pana, ja mam znajomości wejścia na samym szczycie. Mogę pana załatwić na cacy. Ostrzegam!
Szkoda, że nie w Aleksandrii.
Masz 3 miesiące, co do dnia, od tej chwili.
I ten właśnie druid z Galii robi taki napój, który daje nadludzką siłę. O w mordę. Wiesz. Ściągnij jak najwięcej robotników i zrób fundamenty o tam. A tam, koło tej palmy, będzie wielka aleja z mnóstwem posągów. Aleja imienia mnóstwa posągów. A tam ogrody. No wiesz, figowce, bananowce, daktylowce, wierzby płaczące.
Numer na bisie, czekaj, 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 czekaj. Niczego nie obiecuję. Ale do Egiptu nie pojadę.
Mordę, dziękuję, panie Remigiuszu.
Ja osobiście to bym zjadł cokolwiek. Pieczone korale.
Skończycie na czas, a obsypię was złotem.
Polecam się. No to ja już nie mam pytań.
A ten mały miał takie komiksowe imię Spiderix?
Nie, Obelix miał być bez przesady, no.
Już nie.
Już nie chcę. Jak nas wyprowadzisz na zewnątrz, to dostaniesz karuzelę kości.
Jestem Bogiem, no.
Nie lubię, jak tak się śmiejesz, szefie. Się boję.
Do roboty.
Proszę się odsunąć, wychodzimy.
Ta, jasne. A wracając, kupcie mi proszę paczkę.
Dziwni są ci Egipcjanie. Prosisz takiego, żeby się odsunął, on złośliwie siedzi. Ja nie wiem, naprawdę.
Harimatis.
Tak? Widać, nie widać, trochę widać i nie widać, teraz widać. Co się stało?
A co się stało?
Nie wiem.